Hej, z tej strony Shadow. Witam Was w Charm Update'cie. Minęło dosyć sporo czasu, odkąd w ogóle cokolwiek nagrywałam. Wiem, przepraszam za to bardzo, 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 bardzo. <laughs> Ale taki lekki zawrót głowy mam. Przy okazji nagram Wam vloga. Tam popowiadam Wam o rzeczach, które się działy, między innymi o Batizado, że było fajnie i w ogóle, no nie. I po prostu, no, jakoś tak w ogóle, nie wiem, nie miałam weny. <laughs> Cała ja. Nie miałam weny, nie miałam ochoty trochę, żeby w ogóle cokolwiek nagrywać. Wiem, że robię źle. Ja wiem, naprawdę, ja wiem. I pewnie jesteście troszeczkę zdenerwowani z tego powodu, że nic nie nagrywam i tak dalej. No ale mam nadzieję, że wybaczycie mi to, przynajmniej częściowo. Przynajmniej częściowo mam taką nadzieję. I no. Postaram się tych filmików nagrywać więcej. Musicie też wiedzieć, że ja po prostu, wiecie, tak jak wy tych wakacji nie będę miała. Otóż, jak wiecie, pracuję, więc ta praca jest także i na wakacje, a nie tylko tak w ciągu roku szkolnego, jak dla was, więc no może być troszeczkę ciężko, ale postaram się jakoś troszeczkę ogarnąć, tak? No i przypuśćmy na przykład sobie tydzień wolnego brać, jeżeli będę miała taką okazję, to może sobie wezmę tydzień wolnego, coś ponagrywam więcej, tak? Przez ten tydzień i będę wstawiała po prostu filmiki już gotowe. <clears throat> Więc zacznijmy ten charm update. Zrobiłam parę rzeczy, bo jakoś tak mnie naszło. Po prostu zrobiłam i teraz będzie ten charm update. Wiem, że się powtarzam. Ja wiem, naprawdę. Więc mam już pościelone piękne łóżko. <laughs> Kołdra taka jak zawsze. Prawie taka jak zawsze. To będzie w sumie mieszany charm update, ponieważ będą tutaj charmsy, tak zwane resin charms, czyli resin charms, znaczy się. To jest, oryginalne są zrobione ze specjalnego kleju, czy coś takiego, który się utwardza w jakiś tam sposób przez długi dosyć czas, a ja mam zrobione tylko z takiego ciepłego kleju, ale to zaraz zobaczycie.
Więc najpierw zacznę od zwykłych charmsów. Pierwsze będą takie większe. Są to ciastka Oreo. Jedno jest zwykłe, drugie jest zielone, tylko tutaj ma dosyć brzydki kolor w kamerze. Jest tak naprawdę zielone, takie ciemne. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak zrobiłam, że ma tak dużo detali, to zrobiłam z ciastka, kupiłam taką specjalną masę do tworzenia form i go away. <laughs> Moja siostra. Kupiłam taką specjalną masę do tworzenia form i zrobiłam właśnie odbitkę z zwykłego ciastka. Nie takiego dużego, a troszeczkę mniejszego. I właśnie to jest zielone, czyli tak jakby, nie wiem, no o smaku wasabi na przykład. To jest taka ostra przyprawa do sushi. I tutaj jest ten krem, tylko trochę nie wyszło, bo pomalowałam to farbą akrylową, no ale to nic. I tutaj oczywiście ma haczyk, czy tam kółeczko, nie wiem jak to nazwać teraz. Te dwa są brązowe, to jest jeszcze nieskończone, są niepołączone ze sobą. To są takie jakby <laughs> Elikos porównał to do monet. <laughs> Śmieszne skojarzenie, ale okej. Więc te dwa są po prostu brązowe. Wiem, światło pada totalnie B i w ogóle afe i fuj. <laughs> I wygląda jak czarne, ale jest brązowe. Takie, wiecie, ciemnobrązowe. Kolejne to będą babeczki, bo w sumie naszło mnie na babeczki, jest ich 7 i są dwa rodzaje. Najpierw zacznę od babeczek takich jak tarty, może coś w tym guście. Jest różowa, zielona i niebieska i podobne kolory zrobiłam z tego drugiego rodzaju. Więc tutaj jest różowa. Dostałam z wymianki taki kolor modeliny. To jest chyba Premo z Kulpej. Tak mi się wydaje przynajmniej. Boże, jak to się nazywało? Cukierkowy róż, o właśnie. I wiem, że to chyba można kupić w sklepiku dla Was. Więc to jest ten cukierkowy róż. Oczywiście w rzeczywistości wygląda o wiele lepiej. Tutaj jest to ciastko, jest pocieniowane i oteksturowane. A na górze jest bita śmietana, czy tam zwykła śmietana, nie wiem jak to woli. Znaczy, <laughs> zwykła śmietana raczej nie mogłaby być, bo by się nie utrzymała, no nie? W realu. A no, bita śmietana, no uznajmy. I ma posypkę czerwono-różową, taką jasno-różową i właśnie czerwoną.
Widać. <clears throat> Jakoś tak, nie wiem, odzwyczaiłam się od gadania do kamery i brakuje mi powietrza. A, no i w ogóle poza tym jestem chora, więc dlatego ciągnę nosem. <laughs> Tutaj jest babeczka zielona. W ogóle zobaczcie, w jaki sposób tutaj wyszedł ten brzeg od tej różowej babeczki. Jak bardzo ładnie w ogóle wyszedł ten brzeg. Bez żadnych jakichś udziwnień, ani takich różnych rzeczy. Natomiast zobaczcie, jaki tu wyszedł. Wyszedł po prostu tragiczny. Jest zepsuty, zepsuty i jeszcze raz zepsuty. Więc ta babeczka jest zielona. Tutaj samo ciastko jest zrobione z waniliowej modeliny. Posypkę ma z tego cukierkowego różu, z tego Premo i ma bitą śmietanę na wierzchu. Nie wyszła mi ta babeczka, ale to nic. No i w sumie ta następna też nie wyszła, jest granatowa. Te brzegi również są takie brzydkie. Widać to, są brzydkie po prostu, nie podobają mi się. Nie podoba mi się, jak to w ogóle wyszło beznadziejnie i tak dalej. Ciastko jest oteksturowane i pocieniowane pastelami, czy tam suchym węglem, jak kto woli. Ma kawałki czekolady, również oteksturowane i bitą śmietany, więc są trzy z tego rodzaju. Z drugiego są cztery. I znowu po kolei jest różowa, zielona, niebieska i dodatkowo jeszcze jest brązowa. Więc <clears throat> bardzo Was przepraszam. <laughs> Więc tak, ta ma spód babeczki ten różowy róż. Boże, różowy róż, no ja nie mogę. <laughs> Tak, właśnie u mnie to wygląda. To jest właśnie ogarnięcie się. Widzicie to, ludzie? Różowy róż. Cukierkowy róż. To jest spód babeczki. Na wierzchu jest taki jasny, różowy. Bita śmietana i tutaj jest plasterek Fimo przyklejony na liquid. Tak, na liquid. I oczywiście haczyk. Nie wiem, po co to powiedziałam, ale <laughs> ta ma ciemnozielony spód, tak jak ta poprzednia. Góra, to całe ciastko ma taki kolor jakby pistacjowy. <clears throat> Bita śmietana i plasterek Fimo to jest akurat karambola. Dobierałam, widzicie, tak kolorystycznie te plasterki Fimo, żeby pasowało do koloru modeliny. Kolejna jest właśnie granatowa i ciastko jest błękitne. Bita śmietana i niebieski kwiatek, który musiałam przeciąć, żeby się zmieścił na haczyk, bo inaczej nie dało się go włożyć. I ostatnia jest tak jakby zwykła czekoladowa muffinka, sorry.
Na dole jest ciemnobrązowy, na górze jest jasnobrązowy. To jest akurat chyba, nie wiem, chyba piaskowy z Fimo albo coś w tym guście. Bita śmietana i tutaj akurat nie miałam żadnego plasterka brązowego, więc wzięłam po prostu cytrynę i pomarańcze, bo uznałam, że będzie pasowało w ten sposób, więc tak jak mówiłam, dwa rodzaje, podobne kolory. Tak, i ostatnia rzecz to taki króliczek. Ostatnio jak robiłam, kupowałam rzeczy w sklepiku dla Was, to kupiłam różne transparentne kolory i właśnie między innymi serio, biały i on jest taki jakby przezroczysty. Nie taki jak świecący w ciemności, ale taki jakby przezroczysty. Nie wiem jak to inaczej opisać. I tak, cały jest zrobiony z modeliny oprócz tego krzyżyka, oprócz tego iksika, który jest namalowany <laughs> który jest namalowany farbą akrylową, teraz widać. Oczy to są właśnie takie kuleczki, one mają dołeczki zrobione kulką, znaczy takim narzędziem z kulką. Wąsy są zrobione, przepraszam, ręka mi się trzęsie, wąsy są zrobione z modeliny i właśnie ten tutaj krzyżyk jest namalowany farbą akrylową. Także macham tu ręką. <laughs> To były zwykłe charmsy, teraz czas na te resin charms. Pierwszy to jest taki różowy z takim ciastkiem. Po prostu to jest klej zwykły, który jest na ciepło, prawda? I posypany jest różowym brokatem. I znaczy to się robi najpierw, że naklejkę się przykleja, a potem się sypie brokat, prawda? <laughs> Nieodwrotnie. Więc jest takie białe ciastko, albo nie wiem, serniczek, czy jak kto tam chce. Kolejny jest z zielonym brokatem jasnym i jest koniczynka. Przepraszam, bardzo długo gadam. Kolejny jest, to jest akurat zwykły srebrny <clears throat> klej, bo taki też można kupić od razu z brokatem klej i ma muffinkę. Kolejny posypany białym brokatem i jest panda. Kolejny jest posypany turkosowym albo morskim, jak kto woli, brokatem i jest lód gałkowy. Kolejny jest To jest chyba albo biały, albo różowy brokat. I jest biała gwiazdka. I na końcu taki, to akurat trochę nie wyszedł. Trochę mi nie wyszedł ten resin, ale ma mafinkę i taką złotą, taki złoty brokat. I oczywiście, jak widzicie, każdy taki resin ma haczyk, żeby można było przyczepić na przykład do breloczka albo coś w tym stylu. Także no, przepraszam Was, że tak długo gadam, ale po prostu się odzwyczaiłam troszeczkę od rozmawiania do kamery i tak i brakuje mi powietrza i tak mi dziwnie w ogóle, <laughs> nie wiem czemu. Także no, mam nadzieję, że ten charm i resin charm update Wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, no chyba że Wam się nie podobało, no to wtedy łapkę w dół. Ale do niczego Was nie zmuszam, oprócz tego komentujcie, subskrybujcie, mam nadzieję, że wybaczycie mi moją długą nieobecność i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!